Hej, tu Nomi i dzisiaj Wam pokażę z moją kuzynką, jak zrobić różne rzeczy z Rainbow Loom. Ja dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić takiego słodziutkiego, malutkiego loda. Słodki, nie? Ja zrobię mini wersję, to jest mini wersja akurat. A normalna wersja wygląda tak, w ten sposób. Ale dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić mini wersję, więc papa. No, no to zaczynajmy. Zacznijmy, zacznijmy od tego, czy mamy wszystkie rzeczy. Potrzebny nam jest nasz haczyk. Mam. Jest. Nasz Rainbow Loom, nasz loom. I nasz loom musi być bodajże w takiej pozycji, a nie innej. Dlatego, że piny muszą być do nas i jeden, i jeden ten pasek pinów musi wystawać od dwóch do jednego. Ja będę na moją górę używać niebieskich, nie różowych. Ja będę moj, na moją górę używać niebieskich, nie różowych, białych tutaj i pomarańczowych tu. Wy możecie użyć jakich innych kolorów chcecie, to nie ma znaczenia. Bo na przykład w tym dużym lodzie użyliśmy, moja kuzynka, to jest mojej kuzynki akurat lód, użyła czerwonego na patyczek, białego tutaj i fioletowego tutaj, więc i tak wyszedł bardzo ładnie. Pa, pa. No. No to zaczynajmy. Najpierw bierzemy dwie y, koloru górnego od tego gumeczki. To w moim przypadku są niebieskie, możecie zrobić jakie inne chcecie. I nakładamy od tego pina do tego double bands, więc dwie. To znaczy, że dwie. O tak, w ten sposób. Zaczynamy od góry, nie od dołu. Pamiętajcie. Teraz bierzemy następne dwie double bands i kładziemy od tego do tego. O, w ten sposób znowu. Później bierzemy dwie y, znowu gumeczki i kładziemy od tego pina do tego pina. O, w ten sposób znowu. I później znowu tutaj i tutaj i y, jeszcze jeden taki, takich linii. Znowu. To ym, znowu tak. Ym, tak. No i tak to powinno wyglądać. Jak chcecie zrobić mini wersję, to robimy tylko tutaj na skus, gdzie widać, o tutaj, o to. I tutaj idziemy dwa razy w dół. O tak i o tak i później trzeci to jest to białe. Więc idziemy w ten sposób, że robimy następną linię niebieskich po trzy. Raz, dwa, trzy. Ja to zrobię troszeczkę szybciej, bez pokazywania Wam, ale teraz Wam pokażę.
O tak to powinno wyglądać. Teraz nakładamy białe. Więc z białymi bierzemy dwie białe. O, pęknięta. Dziękuję bardzo. Bierzemy dwie białe, double bands, i kładziemy od tego pina do tego, od tego do tego i od tego do tego. Więc ja to szybciutko zrobię i zaraz do Was wrócę. To może trochę zająć nakładanie tych gumek, ale efekt będzie super. No i teraz w środku robimy raz, dwa i trzy patyczek. Więc bierzemy dwie pomarańczowe gumeczki, znaczy kolor, który będzie waszym patyczkiem, i kładziemy w środku, w środku, o tak, w środku, nie tu, nie tu, tylko w środku. Jedną gumeczkę od tego do tego. Później następne dwie, kurde, nie mogę znaleźć. <laughs> Okej, mam. Od tego do tego, w ten sposób. I później znowu od, ups, od tego do tego. I tak to powinno wyglądać na patyczek. Później tutaj dajemy pomarańczowy tak zwany cup band, co już powinniście znać w moim pierwszym wideo. Co już wypróbowałem.
No, były pokazywane kabandy.
No było, było. Dziękuję.
U mnie i u ciebie też.
Więc no, zawijamy na tym końcowym pinie trzy razy. O tak, w ten sposób. Później na tych dwóch zawijamy y, też y, trzy razy cup band. O, w ten sposób. Zaraz wam pokażę.
Tyle, że białe.
Bierzemy tutaj gumeczkę, cicho bądź. I tutaj zawijamy trzy razy. O tak, w ten sposób. Później bierzemy następną białą gumeczkę. Niech cię szlag trafi, bo wszystko mam pomieszane, ale nieważne. I kładziemy i zawiązujemy trzy razy na tym pinie. O, w ten sposób. Teraz ostatnia rzecz przed przekładaniem. Nakładamy nasze trójkąty. Trójkąty są po to, żeby wszystko się nie rozwaliło. Nie nakładamy na początku od tego do tego do tego. Nie, tylko od tego do tego do tego. W ten sposób. O tak. Właśnie w ten sposób. Teraz bierzemy następną niebieską. No, y, przepraszam, białą. Ja jestem. I kładziemy od tego do tego, o tak, w ten sposób. Później bierzemy następną białą i zamiast kłaść w trójkąt, to kładziemy o tak.
Zniżamy cup band, o w ten sposób i bierzemy, zamiast iść w trójkąt, o, czekajcie, zaraz wam pokażę, o tak, w trójkąt, to idziemy inaczej. Bie- nakładamy o tak i bierzemy tą gumeczkę i zakładamy na to. O w ten sposób, żeby wyglądał coś takiego. I teraz możemy zacząć proces, proces przekładania. Dobrze, więc bierzemy nasz haczyk i idziemy od patyczka. Podwyżamy to. Idziemy do środka cup banda, odsuwamy cup band i bierzemy te dwie gumeczki o w ten sposób. Zakładamy na ten pin. Robimy tak samo przez cały patyczek. O tak, w ten sposób. Moja kuzynka, jak pokażę Wam kawałek loda, jak zrobić kawałek loda, to wtedy zatrzyma i pokażę Wam efekt końcowy, ale jak powiem jej, żeby zatrzymała, to dopiero wtedy zatrzyma. Więc zakładamy, bierzemy, yy, idziemy do środka cup banda, do środka trójkąta, odsuwamy i bierzemy dwie dolne gumeczki, przekładamy na ten pin. I później znowu idziemy do środka cup banda. Tak, cup banda to jest cup band, tak. I bierzemy dwie dolne gumeczki. O tak. I podwyżamy środek. I tutaj nie ma nic do odsuwania, więc nic nie odsuwamy i po prostu idziemy do środka cup banda. I takie coś. Teraz moja kuzynka przyspieszy, więc zobaczymy się za chwilę. Dobrze, ja już wszystko poprzekładałam i teraz, żeby nam się nie rozpadło, o tutaj przy górze, będzie trochę trudno, ale wkładamy haczyk i zrobimy tak, żeby wyszedł tutaj. O tutaj, odsuwamy wszystkie gumeczki i wkładamy haczyk. Później bierzemy dwie gumeczki lub jedną, ja zawsze biorę dwie. To jest ym, już do, dla Was. I przeciągamy przez te wszystkie gumeczki. O w ten sposób. O tak. I teraz bierzemy te dwie. O kurczę. I te przeciąga. Kurde, co ja tutaj zrobiłam? A nieważne, nieważne. Ja tutaj coś źle zrobiłam, bo puściłam A gumeczkę i B coś źle zrobiłam, ale zaraz to naprawię. Dobrze, ja już wszystko naprawiłam i teraz bierzemy te gumeczki, przeciągamy przez te dwie i lekko na początku pociągamy, żeby uformował się taki, a nie inny separat. I teraz możemy zdejmować. Zobaczymy się przy efekcie końcowym, przy zdejmowaniu.
No, i ja już skończyłam i mój lód wygląda o tak, w ten sposób. I wygląda naprawdę ładnie. Troszeczkę jest większy niż ten, ale i tak jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. I teraz jest yy, już na mnie czas. Yy, dajcie nam łapki w górę, lajknijcie, subskrypcje dawajcie, to nam bardzo zrobi przyjemność. I ja teraz pójdę i moja kuzynka wam pokaże, jak zrobić pięknego motylka z gumeczek. On wygląda o tak.
Taki malutki.
Malutki jest dokładnie. Dobra, to na mnie już pora. Pa!